Cześć. Często klienci pytają się mnie, czy gdy nakręcą filmy, to czy warto je wrzucić tylko i wyłącznie na Facebooka, czy wrzucić je od razu na YouTube'a, wrzucić je od razu na swoją stronę, może na Vimeo, może na inne serwisy społecznościowe. Pytanie brzmi, gdzie lepiej być? Moim zdaniem trzeba być wszędzie z tymi filmami, niestety. Trzeba być wszędzie, ponieważ filmy, które wrzucimy jako posty na Facebooka, bardzo często trwają one, żyją krócej znacznie niż te, które wrzucimy na stronę, niż te, które wrzucimy na YouTube'a. Żyją krócej, ponieważ post wrzucony na Facebooku żyje czasami dzień, dwa, trzy, no czasami nawet tydzień, jeżeli duża jest interakcja pod nim, ale nigdy dłużej. Z drugiej strony też rzadko kto z nas wchodzi na fanpage różnych firm po to, żeby szukać jakichkolwiek filmów. Jak wchodzimy na fanpage, to wchodzimy dlatego, że chcemy zobaczymy kilka postów z tygodnia czy z okresu maksymalnie 2 tygodni, albo przejrzymy zakładkę filmy, tym bardziej kiedy jest ich bardzo dużo, to rzadko kiedy zaglądamy i oglądamy je wszystkie. Ja sam ostatnio odkryłem, że w ogóle jest wyszukiwarka rzeczy na danym fanpage'u. Nigdy z niej nie korzystałem, ponieważ nigdy nie wchodziłem na fanpage nawet stron, które lubię, po to, żeby czegoś szukać. Bardzo to jest element chwili, kiedy coś się teraz dzieje. Jeżeli coś mi się spodoba, to sobie zapiszę dany film, później do niego wrócę, ale też nigdy lub rzadko, kiedy uda mi się coś przez wyszukiwarkę, przez Google odnaleźć dany film, żeby on był zamieszczony akurat na Facebooku. Ale z drugiej strony właśnie to na YouTubie bardzo często udaje mi się odnaleźć filmy w takim momencie, kiedy szukam albo jakichś porad, albo jakichś informacji o danej firmie, ewentualnie szukam informacji, które mogą mi pomóc rozwiązać jakiś problem. I wtedy takie filmy żyją, znajdują je osoby, które naprawdę chcą takie rzeczy przeczytać w danym momencie. I też zauważyłem, porównując średnią liczbę odtworzeń, czy też ile osób siedziały na moich filmach, ile średnio odtworzyły minut na moich filmach. Porównywałem te statystyki z YouTube'a i z Facebooka. Próbowałem w ogóle porównać także inne dane, ale nie zawsze one są w ten sposób mierzone i jednakowo, więc sama średnia długość i średnia oglądalność filmu na Facebooku jest znacznie krótsza niż tego samego filmu na YouTubie. Mimo że na Facebooku mam znacznie większą liczbę wyświetleń, ponieważ od razu wrzucając film na serwis, gdy ktoś podlajkuje, daj Boże, ktoś jeszcze udostępni, no to zasięgi tego filmu są znacznie większe. Jednak powoduje to, że zasięgi są duże, ale oglądalność tego filmu jest znacznie, znacznie mniejsza. Więc w przypadku YouTube'a to jest tak, że widzą ten film moi subskrybenci, Ale oprócz tego jest bardzo duża liczba wejść z wyszukiwarki, co powoduje, że wchodzą na te filmy wtedy te osoby, które chcą je zobaczyć i obejrzeć faktycznie do końca i jakąś wiedzę z tego skorzystać. Więc ja polecam przede wszystkim, żeby być na obydwu tych serwisach, a także na wielu innych serwisach, ponieważ im więcej informacji o naszej firmie jest w sieci, tym lepiej dla nas, tym więcej styczności z tą informacją będą mieli nasi konsumenci. <clears throat> Na Facebooku znacznie łatwiej i taniej osiągnąć zasięgi duże, czyli jeżeli miałbym puszczać kampanię reklamową, to z pewnością skorzystałbym także z Facebooka, z promocji filmów, bo wtedy obniżamy bardzo koszt dotarcia do danej osoby, ale mimo wszystko trzymałbym się także YouTube'a, bo na YouTubie mam pewność, <clears throat> że moje filmy będą większej, bardziej, czy też większą pewność będę miał, że zostaną obejrzane. <coughs> Ale trzymałbym się także YouTube'a, bo na nim mam pewność, że moje filmy będą obejrzane do końca, albo przynajmniej, że trafią w dużej mierze do tych osób, które w danym momencie szukają jakiegoś rozwiązania, ponieważ na YouTubie mogę targetować w ten sposób reklamę moich filmów, że będą wyświetlane przed innymi filmami, na przykład poradnikowymi o tej samej tematyce. Czyli jeżeli reklamuję przepisy kulinarne, to mogę wyświetlać mój film przed innymi przepisami kulinarnymi. Wtedy mam pewność, że jeżeli ktoś szuka przepisu na zupę pomidorową, zobaczy reklamę mojej zupy pomidorowej, no to jest większa szansa, że zobaczy i że w danym momencie, kiedy on szuka tego przepisu, to właśnie dostanie na to odpowiedź, nie? Więc polecam korzystanie z obydwu serwisów. Dziękuję serdecznie, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, cześć.